Chodzisz na randki?
Rzadko.
A szukasz kogoś na drugą połowę życia?
Szukam, szukam.
I kto miałby to być?
Fajna dziewczyna. Uczciwa, miła, rozsądna, kochająca.
A te, z którymi wcześniej byłeś, nie były takie?
Dwa razy żonaty byłem. Za pierwszym razem yy, gdzieś no po prostu coś tam nie zagrało. Trzy lata po ślubie i gdzieś tam te nasze drogi się po prostu rozeszły. A, a i w tym momencie, kiedy nam się nie układało z moją pierwszą żoną, to pojawia się ta druga.
Jak długo byliście razem?
piętnaście lat, dwanaście lat małżeństwa.
To długo. Bardzo długo.
No.
I co nie zagrało tym razem?
Tym razem ona sobie znalazła faceta. Bolało tyle bardziej, że ja mam dwie córki z nią. Wróciłem z dziećmi z wakacji, bo były ze mną przez dwa tygodnie. Nie odzywały się później jakoś do mnie. Oddałem matce, nie odzywały się do mnie przez kilka dni, a ja pytałem się, co się dzieje. Niech ci mama powie. I wtedy się dowiedziałem, napisała do mnie maila, że od dnia dzisiejszego miejscem y, zamieszkania dzieci jest Paryż we Francji. Ja, to, to, to runął cały świat na mnie wtedy. Ja nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. <clears throat> Stale, stale o nich myślę.
Ile to już lat?
Jak nie mieszkają tutaj, to dwa lata. W tym roku były u mnie w wakacje przez pięć dni.
Mało.
Przez cały rok. Pogodziłem się z tym, że tam mieszkają. No, mus, musiałem się z tym pogodzić, bo, bo inaczej to bym zwariował tutaj, tak? A one są zadowolone. One, dziew, dziewczyny, tak.
Wiesz, to na pewno.
Mówią, że są zadowolone. Na szczęście najstarsza córka mieszka tutaj w Warszawie i z nią mam dobry kontakt. I ona tak...
Córka z tego pierwszego małżeństwa.
Tak, tak, tak. I ona jest takim moim przyjacielem, dobrą duszą.
Powiedz mi, Andrzeju, a co jest ci najbardziej potrzebne?
Chyba uwierzenie w siebie. To może w końcu nie będę sam tak do końca.